Appenzeller. Opis i najważniejsze informacje. Appenzeller, czyli pies wywodzący się ze Szwajcarii, gdzie był głównie psem pasterskim i nadal w niektórych miejscach właśnie taką funkcję spełnia. Jest też doskonałym psem stróżującym, psem pracującym, zwłaszcza w służbach mundurowych, oraz mogącym być psem rodzinnym. Ale tutaj od razu zaznaczę, że psem rodzinnym w przypadku rodzin dosyć aktywnych. I dzisiaj najważniejsze informacje na, te, na temat tego psa. Zacznijmy oczywiście od charakteru i zachowania. Są to psy, które nawiązują bardzo mocną więź z opiekunami, szczególnie z jednym z nich. Chociaż kocha całą tą swoją rodzinę, wszystkich opiekunów traktuje bardzo, bardzo dobrze, to jednak jedna osoba jest takim wybrańcem i to właśnie ona ma największe prawa i właśnie w przypadku tej osoby Appenzeller jest najbardziej posłuszny. Najchętniej Appenzellery towarzyszyłyby nam właściwie we wszystkich naszych aktywnościach. Są to psy, które potrzebują dużo naszej obecności, dużo naszego czasu, ale nie są przy tym natrętne, nie wchodzą nam pod nogi. Nie lubią być same i taka dłuższa nasza nieobecność może być niestety w negatywny sposób odreagowywana. Są to psy wesołe, chętne do wspólnej zabawy, zawsze chętne do zabawy. Wobec obcych odznaczają się taką dosyć dużą dozą nieufności, ale nigdy agresją. Są to jednak psy, które chociaż są nieufne, to jednak nie traktują obcych ludzi z agresją, chyba że po prostu wyczują, czy też zauważą, że te osoby obce mogą stanowić jakieś zagrożenie, na przykład dla jego, opieku-, jego opiekunów. Psy te wymagają dużo ruchu, to pies bardzo aktywny, to pies, któremu musimy zapewnić dosyć dużą ilość ruchu. W przeciwnym wypadku niestety Appenzeller będzie psem nieszczęśliwym, psem, który będzie szukał na własną łapę jakiegoś ruchu, jakiejś aktywności i oczywiście to szukanie na własną łapę niestety nie zawsze będzie nam się podobać. Na przykład ten pies może odznaczać się dużymi umiejętnościami, jeśli chodzi o kopanie dołków. Ale oczywiście w naszych rękach, a raczej można powiedzieć w nogach, leży to, żeby ten pies po prostu jak najwięcej czasu, jak najwięcej ruchu miał zapewnionego. To psy, z którymi poradzą sobie nawet niezbyt doświadczeni opiekunowie, tylko jeśli będą oczywiście poświęcać mu sporo czasu na jego wychowanie i na przykład będą mieli osobę, która im odpowie na pytania, jak to robić. Pamiętajmy, że te psy, ich wychowanie wymaga konsekwencji, ale też takiego spokoju, delikatnego traktowania, ponieważ te psy bardzo źle znoszą takie mocniejsze, ostrzejsze traktowanie. Ale to dotyczy oczywiście większości psów. Bardzo lubią się z dziećmi, są też wobec nich bardzo opiekuńcze. Ogólnie te psy, które odznaczają się świetnymi takimi charakterami, jeśli chodzi o stróżowanie, jeśli chodzi o opiekę nad dziećmi, są szczególnie opiekuńcze i to właśnie dzieci, można powiedzieć te najsłabsze osobniki w stadzie, są tą ochroną jak najbardziej otaczane. Ale oczywiście obie strony muszą wiedzieć, jak się bawić. Najlepiej się czuje appenzeller, appenzeller, gdy ma dostęp do większej przestrzeni, choć gdy zapewnimy mu odpowiednią ilość naszego czasu i ruchu, to odnajdzie się też w mieście, chociaż to będzie wymagało od nas troszkę pracy. Niestety, ale appenzellery bywają dosyć hałaśliwe, one lubią o wszystkim nas informować, są to po prostu psy dosyć rozgadane. To świetny stróż, o czym już wspominałem, odznacza się bardzo mocnym instynktem stróżowania, ale nie jest w tym jakoś zbyt aktywny, nadmiernie aktywny, no chyba poza, można powiedzieć, tą hałaśliwością. Po prostu potrafi dostosować to, co ma zrobić, do sytuacji. Nie sprawiają też problemów z obcymi psami, choć jak zawsze socjalizacja jest czymś ważnym i naprawdę potrzebnym. Jest to bardzo chętny i dobry uczeń. Do pracy podchodzi z dużym entuzjazmem. On uwielbia współpracować z człowiekiem i ta praca z człowiekiem jest dla niego czymś bardzo, bardzo fajnym. I naprawdę warto, żeby z tym psem po prostu się uczyć współpracować. Potrafią też być dzięki świetnym walorom fizycznym oraz świetnym, świetnej inteligencji i chęci pracy być świetnymi sportowcami. Przejdźmy dalej, czyli pielęgnacja. A ta jest bardzo prosta, niewymagająca, ale oczywiście jak zawsze potrzebna. To, że pielęgnacja jest prosta, niewymagająca, wcale nie oznacza, że możemy o niej niestety zapomnieć. Zdrowie. Zdrowie jest bardzo fajne. Są to psy odporne, zdrowe, raczej nie mające takich problemów z jakimiś częstymi problemami. Trzeba oczywiście uważać na przykład na dysplazję, na takie problemy, które dotykają niestety wszystkie te większe psy. Żywienie. Nie są to psy wybredne, ale za to psy bardzo lubiące jeść i ten łakomczuch może mieć po prostu problemy z otyłością, jeśli damy mu zbyt dużo tych łakoci, albo będzie miał też zbyt mało ruchu. Wady i zalety. Zacznijmy oczywiście tradycyjnie od wad. Potrzebują dużo ruchu, bywają bardzo dużymi łakomczuchami. Niestety te problemy z otyłością są czymś, co dosyć szybko może nas dotknąć. Mogą być też głośne. Jeśli chodzi o zalety, to są psy wesołe, bardzo oddane, potrafiące być świetnymi towarzyszami dla aktywnych rodzin.
Świetnie dogadują się z dziećmi, to jest bardzo dobry stróż. Psy te naprawdę odznaczają się taką fajnym stosunkiem do ludzi. Są bardzo inteligentne, to jest chętny, świetny uczeń. Uwielbiają współpracę z człowiekiem, potrafią być świetnym psem pracującym. Do tego oczywiście pielęgnacja, zdrowie nie sprawia problemów. Dla kogo appenzeller? Oczywiście nie dla każdego z nas, ponieważ psy te potrzebują sporo ruchu i dosyć dużo naszej obecności. Jeśli jesteśmy w stanie im zapewnić naszą obecność i jakieś zajęcie, wtedy te psy będą naprawdę fajnym wyborem. Bez zapewnienia tych rzeczy po prostu mogą być nieszczęśliwe, a nikt z nas nie chce mieć nieszczęśliwego psa. Oczywiście psy te są bardzo oddane, lojalne, potrafiące spełnić wiele naszych wymagań. Psy bar-, są to psy bardzo elastyczne, naprawdę potrafiące na przykład być równorzędnym psem, jeśli chodzi o takie psy jak owczarek niemiecki, samojed, no samojed nie nadaje się na stróża, bokser, chociaż nie jest tak popularny, ale tak jak powiedziałem, wymaga jednak dosyć dużych ilości ruchu i delikatnego, spokojn-, spokojnego podejścia. Może na koniec troszkę historii. Tak jak powiedziałem, psy te wywodzą się ze Szwajcarii, gdzie z innymi miejscowymi pasterskimi psami oczywiście musiały ciężko pracować. Pod koniec dziewiętnastego wieku rozpoczęły się kroki, żeby wyodrębnić te psy. Zaczęto po prostu wybierać psy o odpowiednich cechach, wyglądzie, charakterze, zachowaniu. Dzięki temu na początku dwudziestego wieku hodowla Appenzellera mogła być, można powiedzieć tak, prowadzona w sposób bardziej współczesny, bardziej profesjonalny. Pierwszy wzorzec został opracowany w tysiąc dziewięćset czternastym roku i od tamtej pory hodowano już takie appenzellery, jakie obecnie znamy, według wzorca. Co ciekawe, psy te w większości nadal wykonują swoje pierwotne działania, czyli pracują jako psy pasterskie, jako psy pracujące, jako psy stróżujące. Chociaż coraz częściej spotykamy je oczywiście jako psy rodzinne. W Polsce pierwsze te psy pojawiły się na przełomie dwudziestego i naszego wieku. Może nie mają tak dużej popularności w Polsce, ale są to psy naprawdę bardzo fajne i psy, które w wielu polskich domach, można powiedzieć, mogłyby znaleźć świetny dom. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał, inne materiały dotarły jak najszerzej. Oczywiście zapraszam na mój nowy kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Link w opisie. Linki do moich pozostałych kanałów również są w opisie. No i oczywiście do zobaczenia i usłyszenia ponownie.